Witajcie widzowie, dzisiaj jestem na błoniach Stadionu Narodowego, a za mną widzicie Toyotę Mirai. To jest bardzo spontaniczny film, bo ten samochód mam dosłownie na kilka godzin i chcę wam go pokazać. Nagraliśmy już testy dla Zachara i tam na pewno będzie więcej moich przemyśleń na jego temat. Natomiast tutaj tylko taka szybka prezentacja. Popatrzcie, jak ten samochód w ogóle wygląda. On jest taki zwykły, ale im bliżej się na niego popatrzymy, tym więcej niezwykłych detali zobaczymy. Przejdźmy więc najpierw całe nadwozie dookoła. Zacznijmy od tego. Fuel cell to jest napęd przyszłości. Ten samochód ma tą hybrydowe logo Toyoty, ale to nie jest hybryda. To jest samochód elektryczny, zasilany wodorem. Mamy klasyczny tutaj wlew, pod nim jest gniazdo, które wygląda dość podobnie do tego, w które wpinamy L P G. I właśnie to jest cała magia. Tutaj pod maską też nie ma silnika, tutaj jest właśnie ogniwo wodorowe, ogniwo, które w wyniku odwróconej hydrolizy uwalnia, rozbija atomy wodoru, tam dzieje się magia chemiczna, o której więcej opowie wam Zachar. I w ten sposób tworzy się prąd, prąd, który napędza ten samochód. Z przodu oczywiście, o właśnie, W jeden Mirai, czyli pełna, już tutaj pełny dowód tego, że to jest samochód elektryczny z czarnymi napisami na zielonym tle. Mamy oczywiście logo Toyoty znowu. I popatrzcie na cały ten przód. On trochę przypomina Toyotę Camry, chociaż moim zdaniem wygląda lepiej od Camry z tymi podzielonymi na dwa reflektorami. To w ogóle wygląda dość tak futurystycznie mimo wszystko cały czas. Tam w tle nasze G L B testowe. Kolejna rzecz, która mnie rzuca się w oczy, to te felgi. Kapitalne felgi, przepiękne. One troszeczkę przypominają felgi Alfa Romeo Giulietty. One mają tak bardzo dużo tych ramion, wygląda to jak turbina w silniku odrzutowym. Fajnie to wygląda. Lusterka. Lusterka są takie proporcjonalne od góry, ale jak się im bliżej przyjrzymy, to mają taki czarny zwis. W tym oczywiście są czujniki, w tym są kamery, bo to auto ma oczywiście system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. W tej chwili widzicie przez okno, że w środku jest dużo jasnego materiału i to na pewno jest plus, zaraz tam to wam pokażę. Ale wcześniej jeszcze popatrzcie tutaj, popatrzcie, co tu się w ogóle dzieje. Nadwozie wygląda jak fastback. Jest długa maska, jest ta linia, która tak opada ku tyłowi. Wygląda to trochę jak Kia Stinger, ale to nie jest liftback, to jest sedan. Mało tego, zaraz wam pokażę bagażnik. Od tego zaczniemy, bo tak już ciągnąc dookoła ten, ten test. Bo tak już ciągnąc dookoła ten test, popatrzcie, nie idzie sam do góry.
Trzeba go sobie podnieść. Bagażnik ma niecałe trzysta litrów, tyle co w Yarisce, ale jest dość foremny. Ja się do niego mieszczę. Serio. No ale nie ma właśnie teleskopów, co jest o tyle kiepskie, że e, Toyota twierdzi, że to ze względu na oszczędność masy. Moim zdaniem to po prostu ktoś podczas projektowania sobie o tym zapomniał. No ale dobra, nieważne. Toyota numer jeden na świecie, naklejka oczywiście już polska, ale popatrzcie na to, co jest napisane na szybach, tylko niech to się wyostrzy. O, teraz widać. Widać tutaj co? Widać po prostu opis na szybie. Nic nadzwyczajnego. Ale to jest nadzwyczajne, bo opis jest biały, co świadczy o tym, że ta Toyota jest wyprodukowana w Japonii. Wyprodukowana w Japonii to naprawdę ma znaczenie dla jakości. Dla każdego, kto jeździł Toyotami produkcji europejskiej i japońskiej, to V I N zaczynający się od litery J będzie miał znaczenie. Zobaczmy zatem do środka. Fajnie, jest dużo kolorów. Mamy na boczkach drzwiowych brązową skórę, czarną skórę, takie miedziane wykończenia. Guziczki takie dosyć toyotowsko podobne do toyotowych, czyli dokładnie takie jak powinny być. Duży ekran infotainment działa zresztą tak samo jak w Highlanderze. Po tej stronie tak jakby ma swoją ciągłość. Tutaj jest tylko nawiew i guzik do zrzucania wody, bo samochód na wodór produkuje w trakcie jazdy wodę. Ta woda w którymś momencie musi z tego auta uciec. Nie będzie kapała na drogę, bo to by mogło stanowić zagrożenie poślizgiem. Tylko ona się magazynuje. Jak się zatrzymujemy i gasimy silnik, ona się zrzuca. Ale żeby na przykład nie zalać sobie podłogi w garażu, to możemy ją zrzucić właśnie wciskając ten guzik. Popatrzcie na resztę. Mamy osobny panel klimy i mamy grzane i wentylowane fotele z funkcją auto, czyli jak raz przyciśniemy, tutaj się podświetla to auto i on sobie sam reguluje, czy grzać, czy wentylować. Maleńka dźwigienka do zmiany trybu napędu, tak jak to w hybrydach, tryby jazdy, parkowanie i ogromny tunel środkowy, pod nim znajduje się jeden ze zbiorników na wodór. Ładowarka indukcyjna, dwa cup holdery, schowek dosyć spory, w którym są dwa gniazda U S B, typowe U S B. Popatrzcie też na ten design tutaj. Tu mamy znowu ten jasny materiał, który sprawia, że wydaje się nam, że tutaj jest więcej miejsca i bardzo dobrze, bo generalnie to wnętrze trochę nas przytłacza. Jakby ono było całe czarne, to w tym aucie byłoby klaustrofobicznie ciasno. Nawiewy uciekają tak fajnie pod górę. To jest kolejna stylistyczna tutaj taka zagrywka, która wygląda bardzo dobrze. Schowek, no jest, nie jakoś przesadnie duży, tu ma trochę takiego luzu, ale tak naprawdę nie ma do czego się przyczepić. Zobaczmy jeszcze do tyłu.
Z tyłu jeszcze więcej widać tej jasnej tapicerki, jest ogromny podłokietnik. Popatrzcie, jaki wielki jest ten tunel środkowy. On jest naprawdę przepotężny. Tu niby mogą usiąść trzy osoby. Ja próbowałem usiąść z tyłu jako trzeci w środku, ale jest ciasno, na dodatek tu jest taka buła i o nią uderza się głową, jak się siedzi na środku, bo mamy oczywiście wyprofilowania dwa, a środek jest płaski. Jest dach panoramiczny, ale on się nie otwiera. Tu w tej bułowatej części podsufitki zbiera się po prostu jego roleta. O, jeszcze z przodu wam nie pokazałem dwóch rzeczy. Po pierwsze, pasy bezpieczeństwa, które są brązowe. Bardzo fajnie to wygląda. Zresztą cała kolorystyka tego wnętrza jest ultra, ultra ładna. Ale popatrzcie też na to, jak są pikowane fotele. Im bliżej dołu, tym one się tak rozrzedzają. Wygląda to świetnie, fajny detal. Tego nie mają nawet marki premium. Bardzo mi się to podoba. I tu jest to zaskoczenie. Tu jest po prostu ciasno. Ja y, ledwo się tu mieszczę, mimo że ten samochód powstaje na płycie podłogowej Lexusa L C, Lexusa L S, czyli tych dużych Lexusów, to tu jest po prostu ciasno. Podłokietnik z kolejnym dużym schowkiem i z pilotem. No teraz mi się chyba nie załączy, bo jest wyłączony napęd, ale tu jest pilot, który pozwala nam sterować. Coś tu zobaczymy. No w każdym razie możemy tu sterować radiem, możemy sterować trzecią strefą klimatyzacji i też podgrzewaniem tylnych foteli. Tutaj jeszcze dwa gniazda U S B, także ładować można, a ładować. Auto na wodór, więc prądu nam nie powinno zabraknąć. Za chwilę spróbuję jeszcze nagrać dla Was parę słów na temat tego, jak tym samochodem się jeździ. A jeszcze dwa słowa tylko wytłumaczenia. Zatem jedna butla na wodór, druga pod pasażerami tyłu i trzecia pod bagażnikiem. A sam samochód ma napęd na tylne koła, no bo w końcu bazuje na Lexusach, które są tylnonapędowe, więc sam też jest tylnonapędowy. Nie próbowaliśmy nim driftować, może nie będziemy raczej sprawdzać tego, chociaż szutrowe błonia Stadionu Narodowego mogłyby do tego zachęcać. Nie jedna osoba chyba to robi, bo widać liczne ślady. Dobrze, jeszcze się trochę przejedziemy. Pamiętam, jak kilka lat temu zobaczyłem pierwszą reklamę Toyoty Mirai. Ten samochód mnie po prostu natychmiastowo zachwycił, bo choć samochody elektryczne generalnie nie są moje ulubione, generalnie to nawet bym powiedział, że ja nie lubię samochodów elektrycznych, nie chcę samochodów elektrycznych, ale auto, które można szybko zatankować i mieć z tego duży zasięg, to jest jak najbardziej auto, które jest dla mnie atrakcyjne. Takim samochodem mogę jeździć. A poza tym mamy ten wodór, który możemy zatankować natychmiastowo. Zasięg jest duży, tankowanie jest natychmiastowe. Fantastyczna sprawa. W obu przypadkach Naprawdę jest się z czego cieszyć, jest to prawdziwa przyszłość, robi to wrażenie, ja jestem zachwycony. Poza tym to auto jest fantastycznie wykonane. Już tak jak Wam przed chwilą mówiłem, jeszcze z aparatem w ręce, wszystko to tutaj pasuje, wszystko to jest ciche, w ogóle wyciszenie jest świetne. Do tego mamy ten kapitalny dźwięk, który Toyota sobie zestroiła do tego samochodu i to mi się bardzo podoba, tak? Naprawdę taki, taki samochód elektryczny, który wydaje z siebie taki wesoły, radosny dźwięk, to jest naprawdę coś fantastycznego. W ogóle zachwytów moich nad tym samochodem nie ma końca, bo, bo to jest taka przyszłość. To nie jest samochód elektryczny na baterię. Jako dziecko miałem samochód na baterię zdalnie sterowany. To, to jest żadna, żadne odkrycie. W latach trzydziestych były samochody elektryczne na baterię. A tutaj mamy wodór, coś nowego. Pamiętam, jak zachwycałem się, jak B M W pokazało E trzydzieści osiem z ogniwami wodorowymi. Tylko że tam to były silniki tłokowe, w których spalał się wodór. Tutaj jest to elektryk, ale nadal, jeszcze raz to podkreślę, to jest chwila, moment, auto jest zatankowane, jest moc, jest zasięg i to po prostu odbywa się w bardzo krótkim czasie. Także nie hybrydy, nie elektryki, tylko właśnie wodór. To jest przyszłość motoryzacji, to jest ta radość dla mnie absolutnie gigantyczna. Jestem zachwycony, zakochany w tym samochodzie. Chcę samochód na wodór dla siebie. Z takimi osiągami, z takim zasięgiem, z takim tempem uzupełniania paliwa. Nie widzę różnicy pomiędzy samochodem spalinowym. Nawet tak jak mówię, nawet ten dźwięk jest fajny. Za chwilę spróbuję Wam to pokazać. Nie wiem, czy to było słychać, ale jest takie, taki szum, szelest bardzo przyjemny. On bardzo szybko przyrasta. Mnie się bardzo podoba. <laughs> Robi świetne wrażenie. Ale dobrze, tak jak mówię, ten samochód prawdopodobnie trafi do nas prędzej czy później do redakcji Zacharow do Krakowa, jak już będzie stacja tankowania wodorem. Ja wtedy Wam go dokładnie omówię, bo na razie mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że po mieście jest świetny, jest wyciszony świetnie, prowadzi się bardzo wygodnie, jest mega komfortowy, a to też dlatego, że jest po prostu lekki. Przecież to auto waży pół tony mniej niż samochód bateryjny. Ma tą płytę G A L, na której bazuje Lexus L S, więc ma świetne zawieszenie, które jest i komfortowe, jednocześnie dające poczucie sztywności całego auta, więc można nim pojechać szybko. Na ile szybko to ciężko powiedzieć, na tą chwilę setkę robi w dziewięć sekund przy stu osiemdziesięciu koniach i jeden przecinek dziewięć tonie masy. Fajne jest to, że jest zielona tablica, możemy jeździć buspasem. No, same zalety, naprawdę jestem oczarowany, zachwycony. Dużo chaosu jest w tym na pewno teściku, ale mam nadzieję, że mimo wszystko się on Wam podoba. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, wciskajcie dzwoneczek notyfikacji, żeby kolejnych testów i vlogów rajdowych nie przegapiać. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.